Największymi problemami trapiącymi dzisiejszy świat nie są wojny, nie są choroby, nie są pandemie, nie są kataklizmy, nie są kryzysy gospodarcze, choć te problemy są bardzo dotkliwe dla ludzkości czy dla jednostki. Ale największym moim zdaniem problemem ludzkości jest upadek zasad. I nie chodzi tylko o upadek moralności, bo moralność na każdym kontynencie, w każdej kulturze, religii jest inna po prostu, ale chodzi mi o upadek zasad. O co chodzi mam na myśli mówiąc o upadku zasad, to już za chwilę, gdyż chciałbym Ciebie powitać w kolejnym odcinku podcastu Kreator Myśli, w którym mówimy o sztuce, filozofii, filozofii, etyce, a nawet kulturze i rozwoju osobistym. Ten podcast powstał po to, abyśmy mogli badać świat, badać życie, badać filozofię, by dochodzić do wniosków razem, wspólnie, bo, nie, bo ja nie jestem tutaj najmądrzejszy. Podcast ma charakter otwartej dyskusji po to, by na podstawie tych wniosków po prostu żyć lepiej. Nie będę przedłużał wstępu podcastu. Jeżeli chcesz się dowiedzieć więcej, czym jest ten podcast, no to jest opis znajdujący się na platformach podcastowych, powinieneś mieć dostęp, lub na YouTubie, na kanale Kreator Myśli, tak się nazywa kanał na YouTube. No dobra, to czym są te zasady? Otóż wiadomo, że zasady będą się różnić zależnie od kultury, no bo to też jest moralność. Na przykład kiedyś było w Polsce tak, czy w świecie chrześcijańskim, w kulturze chrześcijańskiej, no że no nie, nie współżyło się przed ślubem. Ale tutaj mi nie o to chodzi, nie chodzi mi o wstrzemięźliwość seksualną. Oczywiście dla niektórych to będzie ważne, że te zasady są łamane, ale tu chodzi mi o coś innego. Chodzi mi na przykład o coś takiego, że na przykład ludzie się zrobili bardziej cwani, bardziej zimni na czyjąś krzywdę, która objawia się tym, że na przykład ktoś kogoś oszukał. Czyli chodzi mi po prostu o podstawowy brak honoru, że na przykład ktoś całym swoim honorem zobowiązał się do czegoś, że coś zrobi, ale tego nie zrobił. Złamał honor, skłamał, splamił swój honor i mało tego, on nie czuje wstydu w ogóle. Choć jeszcze mało, ludzie nie dają mu do zrozumienia, że to, co on zrobił, że no obiecał na swój honor, że coś zrobi, ale tego nie zrobił, że to jest karygodne, że to jest złe, że tak się nie powinno robić, że za to nie będą z tym człowiekiem, no nie wiem, rozmawiać, ufać mu, bo jest człowiekiem kłamliwym, oszustem.
Lub po prostu jest człowiekiem, no, no niewiarygodnym, co nie? I o to mi bardziej chodzi, że coraz mniej my jako ludzie zwracamy uwagę na to, czy na przykład ktoś obiecał do czegoś, coś zrobić i czy to zrobił, czy nie. Właśnie, chodzi o honor, chodzi o wiarygodność. Moim zdaniem to jest istotna cecha, istotna w ogóle wartość człowieka w dwudziestym pierwszym wieku. Ja wiem, że jeżeli ktoś mógł coś obiecać na swój honor, ale mógł tego nie dowieść, no to po co coś obiecywał, skoro wiedział lub no, że po prostu tego nie dowiezie, co nie? To też jest odpowiedzialność. No ale na przykład ktoś by tak powiedział, ktoś obiecał, ale nie udało mu się, no bo no nie wiedział, że nie może tego zrobić. Albo czynniki zewnętrzne, czarny łabędź, krach i tak dalej. Jestem w stanie to zrozumieć, ale wtedy ta osoba powinna, no nie wiem, przeprosić, tak powiedzieć, że to się nie udało, że o, o, osoby, które zawiodła, a w dzisiejszych czasach osoba, która się, no nie wiem, na swój honor coś zrobi, tak, inaczej nie zrobi właśnie, a obiecała na swój honor i czy to, czy umyślnie wiedziała, że nic ci się nie uda, bo kłamała lub po prostu zdarzył się jakiś błąd, nie od czynników jej wewnętrznych, tylko zewnętrznych, jej się nie udało czegoś wykonać, no i to ona taka nie przeprosi, po prostu nie powie sorry, pomyliłem się, pomyliłam się, no tylko będzie broniła zaparte, że czegoś takiego nie zrobiła, a poza tym kogo obchodzi jakiś honor i jakieś słowo, właśnie. I o to mi chodzi, no bo zobaczcie, no jak będziemy, no nie wiem, prowadzić firmy, generalnie prowadzić relacje ludzkie, prowadzić relacje w pracy, wszystko, jak nie będziemy sobie ufać, a żebyśmy sobie ufali, to musimy być wiarygodni dla siebie. Jeżeli obiecujemy coś zrobić dla kogoś, to róbmy to. Lub sobie, jeżeli nawet jesteśmy leniwi, ale mówimy sobie, zrobimy to, no to nie, że przekładamy to na później, czyli prokrastynacja, tylko po prostu robimy robotę, żeby być wiarygodnymi nie tylko dla siebie, ale także dla innych osób. I to jest moim zdaniem clue dzisiejszego świata, clue dzisiejszego odpowiedniego i odpowiedzialnego życia. Czyli brak honoru bardzo często. I to jest moim zdaniem upadek zasad dzisiejszego świata. Wcześniej ludzie naprawdę przestrzegali tych zasad. Jakie są czynniki tych upadku zasad? Oczywiście nie zawsze, tak, ale średnia przestrzegających osób zasad, które, czy tam honoru, w swoim życiu była znacznie, znacznie większa. No właśnie, ale jakie są tego przyczyny, tego problemu?
Na pewno to, że my jako ludzie, te młodsze pokolenie, czyli na przykład moje, wychowało się w czasach, gdzie jest większy dobrobyt, a większy dobrobyt doprowadza do tego, że mniej się musimy starać o pewne rzeczy, więc na niektóre rzeczy nie musimy zwracać uwagi, mniej się staramy, a trzeba sobie jasno powiedzieć, żeby coś zrobić, osiągnąć w wielu rzeczach, we wszystkich prawie potrzebujemy innych ludzi, więc potrzebujemy no na przykład być etycznymi w stosunku do nich, tak? No bo to jeżeli będziemy etyczni, nie będziemy oszukiwać, to druga strona nie będzie nas oszukiwać, znaczy mamy taką nadzieję. Zdarza się, że nas oszuka, ale później taka osoba wtedy nie miała po prostu poparcia, czy ciężko było jej podjąć jakąś relację biznesową, osobistą, no bo wiedział ktoś, że ten osoba jest niewiarygodna, jest oszustem, więc warto być wiarygodnym. No ale chodzi o taką etykę, ona ogólnie pozwala lepiej żyć. A wyobraźcie sobie, ile na prawnikach by się zaoszczędziło, gdybyśmy sobie ufali. Bardziej na przykład strony firm, w sensie jeżeli jest umowa na przykład z firmą A i firmy B. Wiadomo, na zaufaniu też nie powinniśmy polegać, bo życie się zmienia, więc umowy też są ważne, ale ludzie bardzo często jakieś głupie pierdoły nie potrafią sobie zaufać i to jest moim zdaniem problem. A problemem jest oczywiście brak wiarygodności, brak honoru wielu ludzi, no i tak dalej. Oczywiście ja osobiście też nie jestem święty, nie zawsze mi się to, co mówię sobie czy innym, udaje mi się zrealizować, ale staram się to zrobić. Jak coś obiecuję, to myślę, czy będę w stanie, żeby właśnie nie być na, nie wyjść na człowieka niewiarygodnego. I z taką myślą zostawiam ciebie, drogi słuchaczu, lub ciebie, droga słuchaczko. Dzięki za wysłuchanie tego podcastu. Zachęcam do udostępnienia tego odcinka dalej. Podaj linka znajomym, tam wiecie, z pracy, szkoły, z biznesowych, partnerów biznesowych, no bo to jest super istotny film, więc z góry dzięki, żebyś ten odcinek podał dalej. Dzięki, cześć. Słyszymy się już za tydzień.